Przez następne trzy lata pracowałem dla C S D, firmy sponsorowanej przez korporację N A R D. Później system wczesnego ostrzegania jako skuteczny środek obrony dostał się pod lupę. Wróciłem do kwatery głównej N A R D w Kalifornii, żeby opracować nowe pomysły. Przeprowadziliśmy się z całą rodziną do San Jose w pobliże korporacji. Codziennie jeździłem do biura rowerem. Zarabiałem jeszcze lepiej. Nasz dom stał niedaleko wzgórz. Dzieci chodziły do dobrych szkół. Kupowaliśmy nowy samochód. Życie rozwijało się jak wymarzona bajka. Potem dostałem ofertę od M B I. Zapewniali kontrakt i pensję dwukrotnie wyższą niż w N A R D. Zapewniali poczucie bezpieczeństwa. Wiedziałem, że są największym koncernem komputerowym w Ameryce. W tamtych czasach z trudnością dawało się kupić ich sprzęt, jedynie go wypożyczali. Dla kogoś takiego jak ja stwarzało to niesłychaną możliwość awansu. Moi przyjaciele, współpracownicy z N A R D, bardzo mnie namawiali, żebym nie marnował okazji. No i nie zmarnowałem. Znowu się przeprowadziliśmy, tym razem do White Plains, stan Nowy Jork. To było w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym, miałem wtedy trzydzieści pięć lat. Przez następnych dziesięć lat mieszkaliśmy w trzech różnych miejscach. Trzykrotnie kupowaliśmy nowy dom, urządzaliśmy się, a później znowu przenosiliśmy. Zaliczyliśmy Atlantę w Georgii, Raleigh w Karolinie, Karolinie Północnej, Minneapolis w Minnesocie. Pewno niewiele ci mówią te nazwy, Mirabel. W każdym razie rzucało nas z jednego końca Stanów na drugi. Praca bez ustanku się zmieniała. Byłem, jak to nazywali, na szybkiej ścieżce. Szkolili mnie na kierownika albo zarządzającego, więc posyłali to tu, to tam, żeby sprawdzić, jak się przystosuję. Miałem opinię świetnego pracownika. Nie bardzo rozumiem, Jacques. Przecież zrobiłeś wielką karierę. Skąd się wziął ten malarz, którego poznałam na paryskiej ulicy? <laughs> Cierpliwości, Mirabel, już niedługo się dowiesz. Chociaż może odłóżmy to już do następnego razu, co? Bo jest ciemno, ja nic nie widzę, siedzę po ciemku i nawet już ciebie nie widzę. Ale tak jest najlepiej. Siedźmy raczej po ciemku, dobrze? Proszę, mów dalej. Nie możesz tak po prostu przerwać właśnie teraz. Napij się kawy, jeszcze nie całkiem wystygła. Nalewa pewną dłonią, ledwo rozróżniam filiżankę w tym mroku. W porządku. Teraz zaczyna się trudny kawałek. Nie wiem, jak to ująć, żebyś dobrze zrozumiała. Słuchaj uważnie, Mirabel. A potem ty mi powiesz, co zrobiłem i dlaczego. Proszę cię, Mirabel.
Przez cały ten czas, kiedy moja kariera kwitła, kiedy się piąłem na kolejne szczeble, Lori i dzieci straszliwie cierpieli. A ja nic nie zauważyłem, nie rozumiałem, jak to wszystko wpływa na ich los, a powinienem. Bardzo łatwo przyjąć pewien styl życia na co dzień, chociaż człowiek widzi jego sztuczność, ten styl przemienia się w prawdziwe życie. Zastępuje rodzinę, zastępuje życie autentyczne. W jakiś dziwaczny sposób M B I, ludzie, z którymi pracowałem, rzeczywiście się stali moją rodziną. Nie wiem, kiedy współzawodnictwo z kolegami, chęć utrzymania stanowiska, czy też zdobycia lepszego nabrały większego znaczenia od samej pracy. Co nawet trudniej pojąć, nie wiem, jak straciłem kontakt z żoną, z moim prawdziwym życiem, z dziećmi, z domem, z miłością. Jak i kiedy przestaliśmy być razem, robić wszystko razem. Byłem w pracy przed siódmą, starałem się przychodzić jako pierwszy. Wybiegałem z domu, zanim dzieci jeszcze się obudziły. Wracałem po ósmej wieczorem. Dzieciaki już były wtedy przeważnie po kolacji, czasami nawet leżały już w łóżkach. Lori co rano wstawała razem ze mną, czekała do późna z kolacją. Musiała przeżywać piekło, ale ja nic nie zauważyłem. Usiłuję przebić wzrokiem gęstniejący mrok. Czy Mirabel rozumie, co mówię? Jej oczy są zaledwie czarnymi dziurkami na tle niewyraźnej, bladej plamy. Zaczynam żałować, że w ogóle się wdałem w tę opowieść. Pewne osobiste sprawy może lepiej zachowywać dla siebie. No ale przecież właśnie tego próbuję teraz uniknąć. Chcę się przyznać do słabości, chcę się odsłonić. Nie mam ochoty dłużej ukrywać swoich uczuć, bo na tym po części polegał właśnie mój błąd. Znowu wzdycham, dopijam resztkę wystyglej kawy i mówię dalej. Zarabiałem krocie, Mirabel. Więcej niż bym mógł zamarzyć. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym, tylko pięć lat temu, mając czterdzieści cztery lata, zarabiałem ponad sto tysięcy dolarów rocznie plus lokata w akcjach. Każde z nas jeździło własnym samochodem. Ja Porschem, Lori dużym Chryslerem kombi. Potrzebowała tego kolosa, żeby wozić dzieciaki na mecze baseballu, na lekcje tańca, pływania, tenisa, jazdy konnej, żeby je odstawiać na spotkania u znajomych, zabierać do domu. Mieszkaliśmy w willi z pięcioma sypialniami, z trzema łazienkami w dobrej dzielnicy Minneapolis. O takim sukcesie nauczono mnie marzyć. Osiągnęliśmy sukces, a przynajmniej ja tak sądziłem. Pewnego dnia wezwał mnie szef. Wstał za biurka, uścisnął mi dłoń. Byłem podejrzliwy. W wielkiej firmie klasy M B I panują zwyczaje zbliżone do tych w wojsku. Nierzadko o najgorszych ciosach, najpotworniejszych zadaniach informują człowieka z uśmiechem i gratulacjami. Czekałem.
No, Jack, wszystko załatwione. Tylko co dostałem potwierdzenie. Wysyłamy cię do Paryża, do Francji. Co najmniej na trzy lata. Wiesz, co to znaczy? Poważny sprawdzian. Chcemy się przekonać, czy będzie z ciebie dobry materiał na zagranicę. Przydzielimy cię do M B I Francja jako szefa działu kadr. Duża gratka. Naprawdę jesteś na szybkiej ścieżce. Gratuluję. Chryste, zastanawiam się, jak ja o tym powiem Lori, akurat kiedy się urządziła tutaj, w Minneapolis. Co dwa tygodnie spotyka się z grupą znajomych pań. Robią sobie coś w rodzaju godziny szczerości, próbują razem rozwiązywać swoje kłopoty. Lori nazywa to grupą samopomocy. Dzieciaki dobrze się czują w swoich szkołach. Jack w tym roku kończy liceum, ma najlepsze stopnie w swoim roczniku i pewnie wygłosi mowę pożegnalną na promocji. Jest kapitanem drużyny lekkoatletycznej. Staram się utrzymać uśmiech na twarzy. Dzięki za wspaniałą wiadomość, Fred. Oczywiście muszę najpierw pogadać z rodziną. Dla nich to jak trzęsienie ziemi. Jack, to twoja życiowa szansa. Jeżeli teraz nie chwycisz byka za rogi, to zostaniesz razem ze mną na tej cholernej karuzeli. I co, będziesz czekał, aż nas odprawią z jakimś pieprzonym złotym zegarkiem i wyrazami wdzięczności? Wychodzę z gabinetu Freda. Wiem, że szef robi dobrą minę do złej gry. Innymi słowy, mimowolnie wysiudałem go z awansu. Powinienem skakać z radości, ale z przerażeniem myślę o powrocie do domu. Postanawiam nie dzwonić, tylko prędko uporać się z pracą i wyjść wcześniej. Chcę być w domu o czwartej, bo wtedy zobaczę się z całą rodziną. A więc kiedy już wszyscy siedzimy razem, rzucam tę bombę. Lori w płacz. Jack pędzi na górę do swojego pokoju. Pozostała trójka kamienieje. Lori pierwsza przychodzi do siebie. Kiedy musimy wyjechać? Czy Jack zdąży skończyć szkołę? Wszystko sprawdziłem. Miałem się stawić w Paryżu przed końcem kwietnia, czyli za miesiąc. Znowu jak w wojsku. Szybko, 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 a potem się czeka. Z całą pewnością żadna wyjątkowa sytuacja nie wymagała mojej obecności we Francji. Usiłowałem to wytłumaczyć Lori. Ale to nie jest w porządku, Jack. Dzieci są tutaj szczęśliwe. Zapłaciliśmy frycowe, naprawdę. Dlaczego ci nie pozwolą wreszcie zagrzać miejsca? Zwłaszcza teraz, kiedy dzieciaki chodzą do liceum. Nie możesz naprawdę nic zrobić. No wiesz, niby mógłbym odmówić, ale wtedy mnie uziemią. M B I w ten sposób sprawdza, czy jestem materiałem najwyższej klasy. Bardzo bym nie chciał zmarnować takiej okazji, ale zrobimy tak, jak ty zdecydujesz. Postąpiłem nie fair. Nie jadę, teraz to wiem.
Lori za bardzo mnie kochała, wiedziała, jak jestem związany z firmą. Wiadomo, że nie mogła się sprzeciwić. Następnego dnia dzieci zostały w domu, ja też nie po-, poszedłem do biura, omówiliśmy sprawę. Próbowałem przekonywać, jaką wspaniałą szansę da im pobyt w Paryżu, nauczą się francuskiego, będą się uczyć w szkole amerykańskiej, która ma świetną opinię. Jack, nasz najstarszy, chciał zostać w Stanach i mieszkać z przyjaciółmi, ale Lori powiedziała nie, cokolwiek robimy, robimy całą rodziną. W tym samym tygodniu zaczęliśmy się pakować. Poleciałem do Francji, znalazłem dom w La Vissenne, niedaleko szkoły amerykańskiej, na przedmieściu, całkiem podobnym do tego, które znaliśmy z Minnesoty. Tyle, że domy przypominały raczej małe zamki niż współczesne rancza czy angielskie kamienice. Wszystko stało bardzo blisko siebie. Mój dom miał duży trawnik, wyglądał zupełnie przyzwoicie. Czynsz horrendalny, ale to już kłopot M B I. Wróciłem ze zdjęciami, które dał mi poprzednik. Mogłem zabrać Lori do Francji, żeby sama wybrała. Nie chciała jechać. Powiedziała, że ma za dużo roboty w domu. I tak w ostatnim tygodniu kwietnia wylądowaliśmy w Paryżu. Firma wzięła na siebie pakowanie i transport naszych meneli. Od razu wsiąkłem w nową pracę i nie za długo się przekonałem, że tu we Francji wcale nie pójdzie łatwo. Nigdy tak naprawdę się nie zajmowałem personelem. To była działka Lori. Mój poprzednik na tym stanowisku był Francuzem, więc wszyscy współpracownicy Francuzi serdecznie mnie nienawidzili. Pewno się bali o własne stołki. Lori urządziła nowy dom niespełna w miesiąc. W takich sprawach idzie jak burza. Mówi, że tego nie cierpi. Twierdzi też, że zawsze wie, kiedy szefowie z M B I przygotowują dla mnie kolejne przeniesienie. Wtedy mianowicie, kiedy ona podszyje zasłony. Po pierwszych dwóch przeprowadzkach zaczęła już tylko fastrygować. Tym razem oświadczyła, że nawet wcale nie powiesi zasłon. Praca miała jedną złą stronę. Musiałem mnóstwo podróżować. M B I pozakładało filie wszędzie w całej Francji, a ja zawiadywałem całym personelem. Przyjmowałem ludzi, szukałem mieszkań, załatwiałem lekcje francuskiego, zwalniałem z pracy, przesuwałem w razie poważnych spięć osobistych i przede wszystkim pilnowałem, żeby Francuzi i Amerykanie nie skakali sobie do gardeł. Większość Francuzów zachowała się dość rozsądnie. M B I ma dobrą markę, świetnie zarabiali, no i takich bodźców ekonomicznych, takiej motywacji nie zapewniłaby żadna inna firma francuska. Kłopoty na ogół sprawiali Amerykanie. Niektórzy nie umieli się przystosować do francuskiego stylu życia. Wielu zwyczajnie nienawidziło Francji i Francuzów. Jeszcze częściej chodziło o żony. Nie wiedziały, co ze sobą mają począć. Niejedna musiała w Stanach rzucić dobrą posadę. Agresja wisiała w powietrzu. Następna sprawa szkoły. Miało się do wyboru zwykłą szkołę francuską, darmową, ale z amerykańskiego punktu widzenia okropną. Albo też szkołę dwujęzyczną, angielsko-francuską, tyle że tam dzieci obowiązkowo musiały nosić mundurki. I była jeszcze szkoła międzynarodowa, mała, ale w centrum Paryża, właściwie bez kampusu. Na pierwszym miejscu, jak się zorientowałem, stała szkoła amerykańska. Na zachodnim przedmieściu, tam gdzie mieszkaliśmy, była ta szkoła, ale była za to bardzo droga. Szczęśliwie M B I płaciło czesne. Szkoła amerykańska jako jedyna trzymała się programu nauczania takiego samego co w Stanach. Wybrała ją też większość pracowników M B I. Nasze dzieci przyzwyczaiły się do typowo amerykańskiej, dużej podmiejskiej szkoły z wszelkimi udogodnieniami. Ta sprawiała na nich wrażenie z lekka uszminkowanego obozu koncentracyjnego. Wąski, podłużny jak pasztecik kampus, błotniste boisko bez linii jardowych, bieżnia jakby świeżo zaorana. W porównaniu z tym, co znali z Minneapolis, sale były wielkości szafy. Na dodatek po jednej stronie szkoły biegła autostrada, a po drugiej tory kolejowe. Co dwadzieścia minut przejeżdżał pociąg. Dzieciaki dosłownie nie wierzyły własnym oczom. No ale nie było już odwrotu. Miałem poczucie winy, szkoda, że nie przepatrzyłem tej sprawy nieco lepiej. Od początku więcej czasu, niż bym sobie życzył, spędzałem na załatwieniu skarg innych pracowników M B I. Wszystkie dotyczyły szkoły. Zgłosiłem się na ochotnika do zarządu, licząc, że może coś da się zrobić. A przy okazji wpisałbym sobie ładny punkt do życiorysu. Odbyłem rozmowę z dziećmi i z Lori. Musimy jakoś to przecierpieć, powiedziałem. Wiem, brakuje wam drużyny baseballowej, amerykańskiego futbolu, basenu i tak dalej. Za to szkoła ma dobrą opinię i wysoki poziom. A przecież o to chodzi. Słuchali bez większego przekonania. Sprawy pomału zaczęły się układać. Lori zachowywała się wspaniale. Próbowała patrzeć na wszystko od najlepszej strony. Dzieci stopniowo zżyły się ze szkołą. Spodobało im się, że są wielkimi rybami w małym stawie, nie to co w Minneapolis. Moja praca była ciągłą próbą sił, bardziej nawet niż mi zależało. A satysfakcji dawała niewiele. Lori wcale się nie podniecała Paryżem. W weekendy zwiedzaliśmy zabytki, ale głównie z myślą o mnie. Zachwycały mnie muzea, galerie, moc tego miasta. Dzieciom przeważnie się nudziło. Lubiły wjeżdżać na wieżę Eiffla, odwiedzać łuk triumfalny, takie tam rzeczy. Minneapolis jednak nie przygotowało ich na przeżycia kulturalne klasy Paryża. No i nie miały tu McDonalda ani Burger Kinga. Nienawidziły się uczyć francuskiego. W programie szkoły obowiązywała jedna lekcja francuskiego dziennie. Zazwyczaj prowadził ją Francuz. Mądrze pomyślane, tyle że Francuzi nie rozumieli amerykańskich dzieciaków. Nasze dzieci głównie narzekały na nauczycieli Francuzów.